Słuchasz podcast Podróżnicze patenty.
Spotkaliśmy się z bardzo pozytywnym odbiorem pierwszego odcinka naszego podcastu, więc lecimy dalej z tematem. Nawet zainwestowaliśmy w lepszy sprzęt nagrywający. Dajcie proszę znać, czy słychać różnicę. Dorzucimy też do tego odcinka zdjęcia z naszej podróży. Mniej więcej będą się pokrywać z tym, o czym opowiadamy, jednak jeśli chodzi o produkcję całą, jak to ma wyglądać, to bardziej się będę skupiał na tym, co mówimy, a nie to, co akurat wy widzicie, więc to będą po prostu wrzucone zdjęcia bez jakiejś super obróbki. Po ogarnięciu się w pokoju postanowiłem nagrać kilka ujęć dronem. Stanąłem przy rzece, włączyłem drona, poleciałem do góry i już byłem cały mokry. Nie okazało się, że tam była taka temperatura i taka wilgotność powietrza, że nie robiąc nic, z człowieka się lało.
Wcześniej dostaliśmy zaproszenie od naszego przewodnika Bendiego na kolację do jego domu rodzinnego. Mieliśmy się z nim spotkać tam gdzieś przy ulicy o godzinie 19. On miał nas stamtąd odebrać. Parę minut przed 19, kiedy czekaliśmy na niego, nagle patrzymy, jedzie jakiś taki dziwny samochód z dziećmi na dachu i okazało się, że to właśnie Bendy po nas przyjeżdża takim autobusikiem szkolnym. I okazało się, że nasz przewodnik poza oprowadzaniem turystów po dżungli, jakby jak dodatkową pracą jest też to, że rozwozi dzieci z wioski do szkoły.
Ten samochodzik był pełen dzieci. Część dzieci wysiadało, część chyba wsiadało. Później zobaczyłem, że dzieciaki zaczęły wchodzić na dach tego samochodu i siedziały na dachu podczas jazdy. Więc ja stwierdziłem, że to jest świetna zabawa i zapytałem, czy ja też mogę. Nie widział problemu, jechałem razem z dzieciakami. Dzieciaki zapytały mnie, skąd ja jestem. Powiedziałem, że z Polski. Powiedziałem Polonia. I co? I wszyscy zaczęli krzyczeć Lewandowski, Lewandowski. Pamiętasz to?
Tak, było coś takiego.
No i się przejechałem na dachu. Po drodze prawie urwało mi głowę, bo nie zauważyłem, że są kable elektryczne, czy co to tam było. No ale było zabawnie, trochę się bałem. Zaczął padać deszcz, więc chowałem się z powrotem tam, gdzie siedzieli dorośli ludzie. Jechała z nami jeszcze jedna para.
Tak, oni byli chyba ze Słowacji i oni byli już po trekkingu w dżungli.
Zapytali nas, czy my też będziemy spać w dżungli. Powiedzieliśmy, że nie. Oni z kolei nam bardzo polecili.
Polecali nam bardzo, jakby żebyśmy sobie wydłużyli ten pobyt w dżungli, bo jakby spanie tam to jest naprawdę super atrakcja. Dom Bendiego był bardzo skromny. Tak naprawdę weszliśmy do takiego jednego dużego pokoju gdzie były na podłodze porozkładane maty i rozstawione już dla nas talerze przyszykowane, szklanki i całe przygotowane tam jedzenie przez Bendiego żonę.
Tak, przywitała nas jego żona, dwójka dzieci i chyba szwagier, z tego co pamiętam. Jedzenia było bardzo dużo, naprawdę jak na... Ile nas tam było? 2, 4, 6, powiedzmy 10 osób. W tym dwójka dzieci to jedzenia było bardzo, bardzo dużo. Głupio nam było się obżerać, a oni nam od razu nałożyli pełne talerze ryżu i do tego ryżu były różne dodatki. Co tam było? Curry z bambusa, tak?
Tak, curry z bambusa, jakiś tam kurczak, chyba jakieś panierowane tofu, makaron taki zasmażany i każdy dodatkowo jakby na deser miał jeszcze ćwiartkę ananasa i ćwiartkę dragon fruta, więc jedzenia było bardzo dużo. Podczas tego jedzenia my siedzieliśmy po turecku po prostu na podłodze, na tych matach i jedliśmy łyżką ten ryż, co dla mnie było ekstra, bo ja uwielbiam jeść łyżką drugie danie i ja nie potrzebuję widelca po prostu.
Tak, Weroniczka może jeść łyżką wszystko, w ogóle nie potrzebuje widelca, noża, a czasem nawet talerza, najlepiej łyżką z garnka, wszystko.
I noża.
Takim pierwszym kontrastem, jeśli chodzi o nasze domy, a ich, to to, że tam praktycznie nie było mebli, nie było stołu, nie było krzeseł, więc to był chyba powód, dlaczego jedliśmy na podłodze. Wszyscy żyli razem w jednym pokoju tak naprawdę, chyba może, no nie wiem, czy oni tam mieli drugi pokoik jakiś.
To wyglądało tak, jakby oni tam albo rozkładali maty do jedzenia, a na noc rozkładali jakieś, nie wiem, materace i kołdry, czy tam kołdry raczej nie, bardziej jakieś prześcieradła do spania.
Zapytaliśmy Bendiego, czy możemy jednak zmienić plan naszej wycieczki i zostać na noc w dżungli. Powiedział, że nie ma najmniejszego problemu. Musieliśmy dopłacić, nie wiem, na nasze 100 zł, chyba coś koło tego. W każdym razie cena była taka, że nawet się nie zastanawialiśmy.
Taka jako, że nie mieliśmy jeszcze biletu powrotnego do następnej, tak, do następnej naszej destynacji, to jakby mogliśmy sobie pozwolić na to, żeby zostać tam na Sumatrze dzień dłużej.
Dalszego, żadnego dalszego.
Przed wyjazdem na Sumatrę naczytałam się, że do dżungli trzeba się ubrać w długie leginsy i ubrać jeszcze długie skarpetki, żeby tam no, nic nas nie pogryzło, ani żadna pijawka nam się nie przyczepiła do kostek. A u Bendiego w domu usłyszeliśmy, że on nam odradza iść do dżungli w długich spodniach i długich skarpetach, bo będzie nam strasznie gorąco. I pamiętam, że ja rano najpierw ubrałam długie spodnie, Ale postałam trochę na dworze i stwierdziłam, że nie no, że się ugotuję po prostu, więc się przebrałam na krótko, ale taka do tej dżungli szłam trochę z takim mieszanym uczuciem, że kurde, jednak wszyscy mają długie spodnie, a my na krótko jesteśmy ubrani.
Ogólnie wyglądaliśmy jak Janusze turystyki, ponieważ wokół nas byli ludzie z wielkimi plecakami poubierani, a my wyglądaliśmy, jakbyśmy sobie wyszli po prostu na spacer pobiegać z malutkim plecakiem, w którym mieliśmy krem i butelkę wody.
Już po paru minutach chodzenia spotkaliśmy pierwsze zwierzęta w dżungli. Były to małpy i chyba szare gibony. Było ich dużo i tak skakały z gałęzi na gałąź. Bardzo fajnie to wyglądało.
Tak, niesamowite było to, że oglądaliśmy małpy, które nie były w zoo, tylko w swoim naturalnym środowisku. Było to zupełnie inne doświadczenie.
Byliśmy bardzo blisko nich, w ogóle one jakby skakały nam nad głowami momentami.
Super się oglądało to, jak wolne są te małpy, w sensie, że są w swoim środowisku i robią co chcą i to one są tutaj panami, a nie my.
Po paru minutach zobaczyliśmy orangutany, czyli jakby cel naszej podróży na Sumatrę. Była to mama orangutan z małym orangutankiem. Bendi bardzo dużo nam o nich opowiadał, pamiętał, te orangutany miały swoje imiona, Bendi nawet pamiętał, kiedy one się urodziły, ile mają lat. Widać było, że jakby jest związany z tą dżunglą i znają bardzo dobrze.
Na naszej ścieżce spotykaliśmy inne wycieczki, z tym, że te wycieczki były po kilkanaście osób, nie było tłoczno. Bendi witał się z wszystkimi innymi przewodnikami, bardziej chyba oni z nim, czuć było respekt tych innych przewodników. Wydaje mi się, że Bendi był tam jakimś bossem w tamtej wiosce, jeśli chodzi o znajomość dżungli.
W dżungli oprócz naszego przewodnika Bendiego towarzyszył nam jeszcze jego szwagier, którego imienia nie pamiętam, ale szwagier był taką osobą, która nosiła całe nasze jedzenie i picie podczas tych 2 dni tam.
Nie pamiętamy.
Mi czasami było go tak szkoda, bo on miał taki wielki plecak z tym wszystkim i to za nas nosił.
No mieliśmy swojego szerpa. I była taka sytuacja, że oni powiedzieli, dobra, trzeba jeść, a myśmy jeszcze w ogóle nie byli głodni. I my nie, idziemy dalej. Tak popatrzyli, pokręcili oczami.
Że nie, że to jest pora jedzenia i no woleliby, żebyśmy teraz zjedli.
Tak, i zrozumieliśmy, że no szwagier Bendiego no, nosi to wszystko, więc czas, żebyśmy chociaż część ponosili w brzuszku swoim.
Do jedzenia dostaliśmy nasi goreng, czyli taki smażony ryż z jajkiem. Do tego mieliśmy kurczak, świeże warzywa jeszcze Bendi nam pokroił, ogórka i pomidora i to wszystko było zawinięte w liść bananowca.
I żeby to zjeść, dostaliśmy oczywiście do tego łyżki.
No, porcja była jak dla nas ogromna, ogólnie moglibyśmy spokojnie zjeść jedną na pół. Mi się podobało to, że zawsze kroili 3 kawałki pomidora, 3 kawałki ogórka. Nie wiem, czy to jakaś tradycja była, czy coś takiego. Ale też dostawaliśmy takie prażynki w zestawie. Mówi na to chrupu chrupu. Weroniczka oczywiście była z tego powodu bardzo, bardzo zadowolona. Kolejna przerwa na jedzenie owocków. Oczywiście był mój ulubiony owoc, czyli dragon fruit i chyba był Weroniki ulubiony owoc.
Tak, był chyba jeszcze arbuz.
Tak, arbuz. <laughs> Najważniejsze, żeby arbuz był. Jemy sobie spokojnie, nagle ktoś krzyczy, żeby uciekać. Jakiś popłoch nagle powstał.
Tak, a Bendy wcześniej nam mówił, że jeżeli będziemy gdzieś widzieli, że zbliża się samiec orangutan, to jakby zostawiamy to, co mamy, jedzenie i oddalamy się, bo jak on zobaczy jedzenie, to jakby może się zrobić jakaś niebezpieczna sytuacja. I podczas jedzenia naszych owoców szwagier Bendiego stał na czatach i obserwował otoczenie, czy wszystko jest w porządku. I kiedy jakby dał nam sygnał, że no już musimy kończyć te owoce, pamiętam ten moment, jak po prostu pcham tego watermelona do buzi całą ręką, żeby to zjeść i jakby pójść stamtąd.
Tak, czasem będziemy mówić w innych językach niż polski, bo będąc tam używaliśmy przez pół roku słowo watermelon, więc trochę nam to weszło. Tak samo jak imbir już nie jest imbirem, tylko gingerem.
Gingerem.
<laughs> Jak znaleźliśmy orangutana, bardziej orangutan znalazł nas, a w sumie to inną grupę, która nie zdążyła zjeść swoich owocków, bo orangutan im zabrał, no to wiedzieliśmy, że trzeba tam podejść, no i zobaczyć orangutana z bliska. Bendy powiedział, chodźcie za mną. Podeszliśmy do reszty osób z innych grupek, oglądamy orangutana, nagle wszyscy się cofają, reszta przewodników no trochę wystraszona była.
Jakby inni przewodnicy wycofywali swoich turystów z dala od orangutana, a nasz Bendy co chwilę pokazywał nam ręką: chodźcie, chodźcie bliżej. I ja tylko tak patrzyłam na Marka, o co tu chodzi? Czemu wszyscy się oddalają, a my jakby coraz bliżej, coraz bliżej. Było to na początku bardzo dziwne.
Bendy mówi, nie bójcie się, zrobimy sobie zdjęcie z bardzo bliska i żeby mu zaufać, tylko tak spokojnie się zachowywać. No i tutaj było trzeba zrobić coś na zasadzie nie ufać swoim odczuciom i swoim odruchom, tylko panu przewodnikowi, no bo czego nie robi się dla dobrej fotki. Koniec końców podeszliśmy najbliżej tego.
Tak, my byliśmy turystami jakby z pierwszej linii frontu. Byliśmy najbliżej tego dużego orangutana. Reszta przewodników ze swoimi podopiecznymi trzymała się jakby za nami i za Bendim. I tylko słyszeliśmy gdzieś tam od innych przewodników, że o, Bendy idzie, to okej, możemy podejść bliżej, będzie wszystko w porządku.
Bendy później opowiadał jakąś historię, że kiedyś się bił z tym orangutanem i bardzo dobrze go zna i ten orangutan przez tą walkę jakoś nabrał do niego szacunku czy coś takiego.
Tak, bo ono jakby kiedyś też zaatakował podopiecznych Bendiego podczas takiego trekkingu. No i Bendy stanął w ich obronie i trochę się tam z tym orangutanem poszarpali i przez to teraz on może podejść najbliżej niego, ten orangutan ma do niego takie zaufanie, jak coś mu się dzieje, to on potrafi podejść do niego i pokazać mu na przykład, że wbił sobie coś w łapę albo że się skaleczył.
Oglądanie orangutana jak je było bardzo fascynujące, bo no dobra, małpa je arbuza, a kto by wpadł na pomysł, że orangutan je też skórkę z arbuza?
Tak, to było dla nas duże zaskoczenie, bo on najpierw jakby wyjadł ten środek arbuza, ten owoc, ale nie zostawił nic. Później schrupał też całą skórkę.
Nie jestem pewien, a czy on był na tyle mądry, żeby odkręcić sobie butelkę z wodą i wypić? Tam...
Tego nie pamiętam, ale chyba nie.
Pamiętam, że później dołączył się do niego, próbował dołączyć się mały orangutan, który się bardzo czaił i bał się tego dużego orangutana.
To chyba była pani w ogóle, bo była taka mniejsza właśnie, jakby kobieta.
To był mały orangutanek, nie? No dobra. W każdym razie w moich wspomnieniach to był mały orangutanek. W Weroniki wspomnieniach była to mała pani orangutan.
Pani.
Ja to zapamiętałem tak, że ten mały orangutan czekał, czy ten duży cokolwiek zostawi mu do zjedzenia. Nie zostawił. Jeszcze zapomnieliśmy powiedzieć, że jak tylko weszliśmy do dżungli, mi pękły spodnie w kroku i rozdarł nam się plecak. Po około 3 godzinach trekkingu dotarliśmy do naszego miejsca
Noclegowego.
noclegowego. Tym razem był to szałasik zbudowany z kilku gałęzi, jakaś plandeka, w środku dwa materace i moskitiera. Dostaliśmy herbatę z wody z rzeki, co było dosyć hardkorowe dla nas. W tej samej rzece wszyscy się kąpali. Była w końcu okazja, żeby się ochłodzić. Przyszło do nas też bardzo dużo małp, ale nie zaczepiały nas. Później zaczął padać deszcz. No to chyba była drzemka. Tak mi się wydaje, że mogła wejść jakaś drzemka. Jak zrobiło się ciemno, Bendy przyszedł z kucharzem, dostaliśmy znowu jedzonko, bo raczej dobre, nie pamiętam, że było coś niedobrego.
Dobre, było dużo i dobre.
Ja dołączyła do nas para, którą poznaliśmy
U Bendiego na kolacji, u niego w domu.
i Bendy postanowił, że trochę nas zabawi, bo urozmaici nam wieczór. Dawała nam różne zagadki, łamigłówki, takie bardzo fajne zabawy towarzyskie, które nie wymagały posiadania nawet kart czy czegokolwiek. Pokazał nam też czarną magię, co było super. Mi się udało posiąść tę moc, Weronice też, jednemu koledze, ale partnerka tego kolegi nie była w stanie posiąść czarnej mocy Black Magic. Po naszym powrocie kilku osobom pokazałem, że ja mam tą moc i działało. Ogólnie warunki sanitarne były dość masakryczne. Obok tych chatek była, powiedzmy, ubikacja, ale nie zachęcała do korzystania. Toaleta była straszna.
Nie, no jak na warunki w dżungli mi się wydaje, że było spoko. Był porcelanowy kibelek, słuchaj, wkopany w ziemię, otoczony to czarną folią, elegancko, woda z rzeki w wiaderku. Także ja spodziewałam się gorszych warunków w tej dżungli, szczerze mówiąc.
No, jak ja widzę coś takiego, to czasem wolę pójść sobie do dżungli w trochę drugą linię drzew, powiedzmy. No, ciekawe, czy nas słuchacie teraz przy śniadaniu. No, noc była dosyć głośna, bo cały czas lało. Nie wiem, czy słyszałem jakieś zwierzęta. Chyba raczej nie.
Mi się wydaje, że jakieś owady było słychać, jakieś takie cykanie czy coś. Że dość było głośno w tej dżungli i było strasznie ciemno, nic nie było widać i pamiętam, że mówiłam Markowi, że jak będę chciała wstać w nocy siku, to będę go budzić, <laughs> żeby poszedł ze mną, bo samemu to trochę strach.
I potrzymać za rękę.
<laughs> Rano już nie było śladu po deszczu, świeciło piękne słońce, było znowu gorąco. A mnie poprzedniego dnia jeszcze w dżungli ugryzło coś, nie wiem, jakiś, to wyglądało jak latająca mrówka, ale jakby w odczuciach miałam wrażenie, że ugryzła mnie osa albo pszczoła.
Latająca mrówka.
I zaraz po ugryzieniu Bendy zerwał mi z drzewa jakąś tam roślinkę.
Napluł.
Nie. I kazał mi to tak rozgnieść w dłoniach i posmarować sobie to miejsce. I generalnie myślałam, że to fajnie pomoże, bo nie było żadnego śladu po tym ugryzieniu. W nocy pamiętam, że trochę swędziała mnie ta noga, bo ugryzienie miałam na udzie, że tak się drapałam. A rano jak wstałam, patrzę na swoje udo, a tam po prostu taki wielki odczyn już.
Bąbel.
Taka duża opuchlizna stwardniała w środku, gorąca. I no generalnie troszkę się przeraziłam, bo wyglądało to dość kiepsko.
A to dopiero trzeci dzień wyprawy.
Tak. Bendy później dał mi jakiś olejek, taki chyba eukaliptusowy, do smarowania. No na szczęście mieliśmy ze sobą leki na alergię i taki spray sterydowy na ugryzienia. I jak zaczęłam brać te leki, to dopiero jakby zaczynało mi to wszystko schodzić. Takie apogeum było trzeciego dnia, kiedy ten obrzęk i to ugryzienie rozlało mi się prawie na całe udo.
No, było to niefajne, ale <laughs> dobrze, że te leki pomogły i
Drugiego dnia, po około 2 godzinach trekkingu po dżungli, nagle Bendy mówi stop, patrzcie. No i patrzymy. No i nie wiemy, na co mamy patrzeć. Widzimy tylko liście, gałęzie drzewa, liany i nic specjalnego.
liany.
Bendy mówi patrzcie jeszcze raz. Patrzymy, patrzymy. A tu wokół drzewa wije się zielony wąż, ale taki zielony, że ten zielony aż świecił jak taki pisak do zakreślania. No, gdyby nie Bendy, to pewnie znając nas, byśmy go złapali, bo schodząc co chwilę łapaliśmy się za jakiś drzew i gałęzi. No, Weronika przerażona, bo Weronika bardzo nie lubi węży.
Taka Bendy pytał się mnie, czy widzę, że snake, snake i czy widzę tego węża. I ja tak patrzyłam, mówię, nie, że ja nie widzę żadnego węża. No to on ciągle do mnie to chodzi bliżej, to chodzi bliżej. I ja tak się bałam za nim iść, bo naprawdę na początku w ogóle nie było go widać. On się zlał z tą lianą.
Ale wąż poszedł tam, gdzie miał sobie pójść. Myśmy poszli dalej. Dotarliśmy do rzeki, dosyć dużej. Tam dostaliśmy ananasa i arbuzy.
Zjedliśmy obiad i owocki.
Bendy mówi do mnie, zobacz co masz na kostce. A ja miałem na kostce pijawkę. Ochyda, taki jakiś glut. Jak na filmach, nie?
No.
Nie wziął klasycznie papierosa i ją przypalił, tylko tak ją stryknął jak muchę. Co ciekawe, miałem dwa takie nakłucia, z których mi dosyć długo leciała krew. Dostałem plasterek, żyję. I przypłynął do nas statek pontonowy. Turbobeka, trzy ogromne dętki splecione ze sobą.
Jungle trek, jungle trek in Bukit Lawang. See the monkey, see the bird, see orangutan.
Skoczyliśmy my, nasz kucharz i Bendy. No niestety nie mamy zdjęcia ani filmiku z tej sytuacji, bo no ja nie chciałem niczego sobie zalać.
Hey, jungle trek, jungle trek in Bukit Lawang.
Nie chciałem też, żeby mi to
My chyba w ogóle
See the monkey,
wypadło.
chowaliśmy do worków.
see the bird, see orangutan.
Oni chowali nasze plecaki i rzeczy osobiste, żeby właśnie się nie pomoczyły.
Walking in jungle, see the animal.
Po drodze zaśpiewali nam piosenkę
Tak, Bendy wymyślił piosenkę
Walking
o Bukit Lawang,
Jungle Trek.
together in Bukit Lawang.
Jungle Trek. Być może usłyszycie ją w tle.
Eating together, swimming together, everything together in Bukit Lawang.
Wróciliśmy do naszego miejsca numer 1 do spanka, czyli do naszego bungalowa, właśnie rzeką, pontonem. Okazało się, że tak naprawdę byliśmy mniej więcej w odległości kilometra, maks 2 od naszego domku, a mieliśmy wrażenie, że jesteśmy głęboko, głęboko w dżungli.
Hey, jungle trek, jungle trek in Bukit Lawang. See the monkey, see the bird, see orangutan. Hey, jungle trek, jungle trek in Bukit Lawang.
Następnie, jaki był następny punkt naszej wycieczki?
Na następny dzień jechaliśmy kąpać słonie.
See the monkey, see the bird, see orangutan walking in jungle.
Tak, kąpać słonie, a o tym opowiemy w następnym odcinku.
See the animal walking together in BukitLawang, swimming together, rafting together, everything together in BukitLawang. Hey!